Witajcie kochani na TikToku healthy beauty kropka p l. Dzisiejsza procedura to typowy zabieg oczyszczania z kwasami. Rozpoczynamy sobie od otwarcia skóry kwasem szikimowym, następnie wykonujemy kawitację za pomocą szpatuły do kawitacji. Oczyszczamy sobie co drobniejsze zmiany i te co większe, gdzie moglibyśmy uszkodzić skórę metalową końcówką, zostawiamy po to, żeby oczyścić je patyczkami kosmetycznymi, które są bezpieczniejsze. Następnie stosujemy dwa pozostałe kwasy, w tym przypadku laktobionowy do skóry wrażliwej oraz azeleinowy do skór trądzikowych, bardzo dobrze działający przeciwzapalnie. Będziemy tutaj pracować ze skórą pani nad zwężeniem porów, które są rozszerzone na skutek nadprodukcji sebum i zanieczyszczeń. Pierwszym krokiem do zwężenia porów będzie oczyszczenie ich i spowodowanie, że zalegająca treść nie będzie poszerzać ich ujścia. Następnie będziemy skórę stymulować do odnowy po to, by ujścia porów nie były już poszerzone. Końcowym etapem będzie dostosowanie pielęgnacji domowej, tak aby jak najdłużej utrzymać efekt, oczyszczać skórę systematycznie, aby znów nie poszerzały się ujścia porów zalegającym sebum. Dziękuję i do zobaczenia w Healthy Beauty.